No ale jak ja mam jechać, jak tutaj są takie widoki? Ale czad. I tu jeszcze jest kawałeczek. No, pójdzie z widokami. Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu dwarven bike. 1 lipca 2020, Szwajcaria. Jedziemy w stronę Berner Oberlandu. Fantastyczna pogoda, delikatnie duszno, ale to jest nic. Temperatura jakieś 22-23 stopnie ma się podnieść. No i gonimy trochę czas, bo mają być dzisiaj burze koło 17, 18 i później. Jest w tym momencie niebywało dosyć wcześnie jak na mnie, bo jest 9, 10. Zaczęliśmy jazdę pół godziny temu, 13 km. No i w dzisiejszym odcinku będzie Patryk. Patryk pierwszy raz nieśmiały, to się jeszcze chowa za mną, ale potem go coś nagramy z ukrycia i będzie miał pamiątkę. Cel dzisiejszej jazdy: Justital. Wiecie doskonale, wiele razy byliśmy nad Jeziorem Tuńskim, ale zawsze przy tej wodzie na dole, na dole, na dole. A jest też bardzo dużo dróg u góry, wyżej, wyżej, z fantastycznymi widokami. No i wreszcie w tym roku przestałem się tych dróg bać. Pierwszy raz zabrał mnie tam Jacek. Fantastyczna przygoda, no ale kamerę oczywiście nie wziąłem. Z Jackiem to się tam kamery nie bierze, bo za szybko wszystko. Chcę tam pojechać po raz drugi i pokazać wam te fantastyczne miejsca. A póki co tu mi pokazuje optymistycznie Garmin. Podjazd pierwszy z 8 dzisiaj. No mniej więcej odległość 113-110 km do zrobienia będzie. Plus, no oczywiście podjazdy 1500, może więcej. Słońce schowane gdzieś tam za chmurami, więc automatycznie jest sporo chłodniej. Wiatru praktycznie nie ma. Kirchentürnen i kilometrów mamy 15. Kierujemy się w stronę Thun, a z Thun rozpocznie się podjazd.
21 km, 202 metry do góry. Już na dzień dobry jeszcze nie wyjechaliśmy dobrze spod domu, a tu już dwie stówki w górę są. Także można uznać, że jesteśmy rozgrzani i teraz już się będzie jechało na spokojnie w stronę Thun. 25 km za nami. Uetendorf. Dobrze, mamy 38 km za sobą. Wysokość 1021 metrów nad poziomem morza. 668 do góry. A taki podjazd trzymający 8-12%. Dosyć wyczerpujący. No i cały czas trzymie, więc tam w ogóle nawet nie było jakiegoś wypłaszczeń. Dopiero teraz i tutaj taka właśnie panoramka. Tam w dole macie miasto Thun. U góry góra Stockhorn. No i będziemy jechali jeszcze wyżej, z jeszcze fajniejszymi widokami. Ale to za chwil kilka, bo tutaj jest dopiero pierwsza część podjazdu. I zjazd z Heiligenschwendi na dół i potem będzie drugi podjazd. Tu początek jeszcze jest fajny, nowa droga, potem będzie ciut gorzej.
Jedź, jedź.
Czyli stąd nie idzie na dół, tylko do góry jedziemy, tak?
Tak, bo teraz był zjazd i będzie znowu do góry. Mniej więcej trzeba wrócić to, co zjechaliśmy i jeszcze trochę. O, i tu są widoczki. Tu mi mówi Patryk, że musimy jechać, bo się nogi zimne robią. No ale jak ja mam jechać, jak tutaj są takie widoki? Patrzcie na ten kolor wody. Widoki super, padało przez ostatnie kilka dni, powietrze się oczyściło. Koniec pitolenia, jedziemy dalej. Widoki mega, mega, miazga i normalnie nie chce się jechać, tylko usiąść na trawce i odpoczywać. Jesteśmy przy zjeździe do Sigriswil, 40 jakieś 7 km, tak dokładnie. No i tutaj jest taki fajny most, zrobiony chyba niedawno, oddany do użytku, można sobie przejść z jednej na drugą stronę i z powrotem nawet. No i jezioro Thun, fantastyczne kolory. Patrz, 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 patrz. Leci coś, widzisz?
Tak, one zawsze latają, no.
Ale widok cudny, nie?
No.
Bo to jest zjazd do Sigriswil, a my jedziemy dalej, nie?
Ładnie, ładnie wygląda.
No. 53 km za nami. Podjazd 10%. 1043 metrów nad poziomem morza. 1047 już dzisiaj do góry. I w tym miejscu ostatnio jak byłem z Jackiem, chcieliśmy wracać. Nie to, że było ciężko, tylko jechał pan w przeciwnym kierunku i mówił, że droga dalej zamknięta, bo tunel jeszcze czyszczą po zimie. A my przez ten tunel przejechaliśmy. Nie wszyscy byli zadowoleni.
No jesteśmy w terenie górzystym, 55 km, 1130 do góry, 1130 wysokość nad poziomem morza, tak się fajnie złożyło. I jedziemy w stronę tunelu. Poza widoczkami główna atrakcja dzisiejszego dnia. Ostatnio jak jechałem w tym tunelu, nie miałem lampki. Fajnie się jechało po ciemku. I tam chyba w tym tunelu są takie okna w skale, nie? I ostatnim razem właśnie tutaj już nas pogonili pracownicy czyszczący drogę, że droga zamknięta. Ale na szczęście akurat mieli w tym momencie mittag, czyli przerwę obiadową, siedzieli sobie z boku, więc po prostu śmignęliśmy i pojechaliśmy do tunelu. Takie rzeczy. Yarpenn, Yarpenn. Ale cieszę się, że już tutaj jesteśmy, bo no, dał się dzisiaj we znaki ten podjazd. Jednak powietrze duszne, w lato podjeżdża się dużo trudniej niż na wiosnę, kiedy jest powiedzmy te 5-10 stopni chłodniej. Ale pięknie. No, panie, po skałach to ty nie jedź. Nie masz tak szerokich opon jak ja. A nawet mi się gumy trafiają. Ale czad. Jeszcze przed tunelem widoki wyglądają następująco. Czad niesamowity. Ile tu widać, jaka woda dzisiaj. Co tu dużo mówić, Patryk, udało nam się dzisiaj z pogodą, nie?
Na razie elegancko.
Na razie tfu, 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 bo my jesteśmy no plus minus w połowie dzisiejszej jazdy. Jest i tunel. Aha, jedzie ninja. Teraz już będę mądrzejszy. I zdjąłem okulary, bo poprzednio jechałem w okularach. A, tam gówno widać. Trochę lampka na najmocniejszej mocy daje radę, ale generalnie ciemno. Ciemno, panie, ciemno, ale faktycznie nie ma tutaj żadnego okna w skale. A jednak jest. No, ale widoku nie ma. Jedno okienko było. I tak, u góry macie strop betonowy, a z boku normalne skały. I tu jeszcze jest kawałeczek. No, pójdzie z widokami. I wyjeżdżamy z tunelu. No i zjazd z Beatenbergu na dół. No i trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, bo ostatnio jak tu zjeżdżałem, to było ciepło. Niby szeroko, ale jakoś tak się... A, bo ja wtedy nowe koła miałem i jeszcze się bałem na nich zjeżdżać.
Kuźwa, ale ty zjeżdżasz jak zły dzik normalnie.
Poszło!
Ty normalnie, ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś ze mną tak szybko zjeżdżał.
Nie?
Nie.
72.
A zdążyłeś jeszcze popatrzeć na licznik?
No ale tylko tak szybko.
Aha. <laughs> U mnie chyba też coś koło tego, bo
Może było więcej, ale to wiesz, to człowiek jednak musi do przodu.
jak patrzyłem, było 69,7, a teraz już nie sprawdzę, nie? Jesteśmy w Interlaken, mała przerwunia na sandwicha, coś do picia, trochę odpocząć. No i w międzyczasie przyszły chmury, jak zobaczyliśmy na mapie, to wychodzi na to, że jedziemy w tym momencie prosto w deszcz, a przynajmniej chmury. Ryzykujemy, zobaczymy, pojedziemy tyle, ile się da, najwyżej się będziemy chować, chmurki są małe. No i w międzyczasie mały komunikat, warto odnotować. Pierwszy przypadkowo spotkany na ulicy fan krainy Yarpena. Zaczepił, nawet z tego wszystkiego nie zdążyłem spytać o imię. Jesteś na filmie w tym momencie. Zgłoś się. I to Interlaken, środek Szwajcarii, tak jak mówiłem, centrum turystyczne. Jeżeli kogoś spotkać, to właśnie tutaj. No i ciapongi. Wiatr zaczął się oczywiście w twarz. Chmury idą w naszą stronę. Może będzie padać, może nie będzie. Zobaczymy. Największe zagrożenie jest takie, że jak zacznie padać, to na tym odcinku między Interlaken a Thun nie za bardzo jest się gdzie schować, bo wszędzie tylko prywatne domy, mało zadaszenia i tak to wygląda, ale może będziemy mieli szczęście. Kto wie. Nie wiem, czy widzicie, ale po lewej stronie jest fajna ściana deszczu. Zaraz za tym wysokim drzewem. I najgorzej, że my tam jedziemy. I zaczyna padać nawet na kamerę. I zaczyna padać na gimbala. Jechać trzeba. Nie ma to tamto. Może się uda przeskoczyć. Może się te chmury tam zatrzymają po stronie Niesen. Po tamtej stronie jeziora. A może nie. Może idealnie jak będziemy tam przejeżdżać przez tunele w skale, to będzie lało. Patryk pocisnął. Zapomniał, że nie jest sam, położył się na lemontce i tyle go widzieli. A my mamy 75,5 km, 1279 do góry dzisiaj. Bardzo fajnie. Dawno nie miałem tak zmęczonych nóg jak dzisiaj. A jedzone było dużo.
Uciekamy przed deszczem, uciekamy! Ale jaja. Jednak się nie udało uciec. Zaraz muszę się zatrzymać, schować kamerę. Ale jaja. Dobrze, że jedziemy pod skałami. Uuu. Mam wrażenie, że trochę uciekliśmy z tego deszczu. Albo i nie. Jaskinie Beatusa. Nie ma czasu na oglądanie, pada, jedziemy dalej. 88 km. Prędkość powyżej 30 na godzinę. We dwóch jakoś tak jedzie się szybciej na zmianę, to, tego. No i przejeżdżamy przez Gunten. Miasteczko, o, nawet widać. O, tutaj jeszcze. Jeszcze wypukują. Właśnie to chciałem powiedzieć, że po ostatnich opadach były tak intensywne opady, że po 4 godzinach zalało całe tutaj Gunten. Tą dolną część, przez którą właśnie przejeżdżaliśmy. Koryto zbierające wodę po prostu nie wytrzymało i duża część właśnie miejscowości była zalana błotem. Straty szczególnie w garażach dosyć duże. 95 km. A to oznacza, że wjeżdżamy do Thun. Wjeżdżamy do Thun i jedziemy za panem. Nie wiem jeszcze, gdzie pan pojedzie, ale... Aj, bardzo dobrze.
Jedna uszkodzona studzienka kanalizacyjna i problem na całe miasto. A to bez tego zawsze są korki, nie? Merci. Wiaterek oczywiście na odcinku z Thun standardowo w twarz, więc pewnie wam wieje w kamerze, ale ja nie o tym, bo właśnie pyknęło 100 km. 1 lipca i lipcowe 100 km zaliczone. Fantastyko, teraz jeszcze dojechać do domu. I na tych 100 km ja akurat mam zrobione 1415 do góry. Co czuję bardzo mocno w nogach, boli. I bardzo dobrze, jak boli, to znaczy, że rośnie. Teraz jeszcze dojechać do domu, stówka jeszcze gdzieś wpadnie. Jest gorąco. Niech już ta burza przyjdzie. 110 km, przeciskamy się przez zatłoczone w środowe popołudnie Münsingen. 1450 do góry. Jeszcze trochę wpadnie i powoli kończymy na dzisiaj. Zaraz Patryk będzie odbijał, jechał do domu. Ja jedę do siebie. Rundka fajna, ale mamy dość. Zdecydowanie mamy dość. Jednak ten upał, duchota dały się we znaki. I dobrze, że była temperatura niższa. Wcześniej był świeżo orzeźwiający wiatr, bo myślę, że nie dalibyśmy rady dzisiaj zrobić tej rundki. A tak to się udało. Jeszcze tylko dojechać do domu. Dobrze, z Patrykiem rozstaliśmy się ładnych kilka kilometrów temu. Było mu łatwiej tak pojechać do domu. Ja sobie w tej temperaturze 30, 32, 34 stopnie wymordowany, zmęczony dojechałem do domu. Właśnie sobie dojeżdżam pod chatkę. 124 km będą i 1600, ja wiem, 10 metrów do góry, także bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Tam jest taki fajny dzwoneczek, jak go walniecie, klikniecie sobie, to będziecie dostawali regularne powiadomienia o nowych filmach w Krainie Yarpena. Mało osób to robi, więc o tym mówię. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Krainy Yarpena, vloga rowerowo-krajoznawczego ze Szwajcarii nie tylko. Cześć! I tutaj pojawia Wam się teraz ikonka do subskrypcji i dwa proponowane filmy. To nara, hej!